We think we can cool the Earth off a bit by making the clouds over the sea be a little bit whiter.
Ziemię można nieco ochłodzić, wybielając trochę chmury nad morzem. Zasada jest prosta. Im coś jest bielsze, tym więcej odbija światła.
The clouds we want to work on are called marine stratocumulus clouds.
Chmury, o które nam chodzi, to chmury morskie typu stratocumulus.
They're quite low down, they've got flat bases and fluffy tops.
Są niskie, mają płaską podstawę i kłębiasty wierzch. Oceany pokrywają trzy czwarte powierzchni Ziemi, a większość promieni słonecznych pada na błękitne morza. Gdyby było więcej białych chmur, woda absorbowałaby mniej promieni słonecznych. Większość z nich odbijałaby się od chmur i wracała w kosmos. Ziemia byłaby chłodniejsza. Atmosfera pochłania energię słoneczną w tempie trzystu czterdziestu watów na metr kwadratowy. Przemysł zwiększył tę ilość o pół procent. Większa pokrywa chmur może zmniejszyć tę ilość o cały procent. To więcej niż działalność człowieka. Mówimy jednak o zmianie koloru chmur. To dość ciężka sprawa. Co to jest chmura? Po pierwsze, jej kolor zależy od rozmiaru kropelek wody, z których się składa.
And if you have a lot of small drops, you get a white cloud.
Jeśli mamy mnóstwo małych kropli, chmura jest biała.
And if you have a small number of big drops, you get a rather dark cloud.
A jeśli kropli jest mniej, ale za to są duże, chmura jest szara i wiemy, że będzie padać.
And we know that because when it's going to rain, the drops got very big, and we say the dark storm clouds are gathering.
Olbrzymie krople to ciemne chmury burzowe. Jeśli uda nam się te wielkie, ciemne krople rozbić na małe kropelki, ilość wody pozostanie taka sama, ale chmura będzie jaśniejsza. Profesor Salter uważa, że da się to zrobić, dodając do chmury kropelki słonej wody. Słona woda wyparuje, a kryształki soli rozejdą się po całej chmurze, rozbijając duże krople na mniejsze. Im więcej kropli, tym szersza chmura.
And if we could double the number, we get about point oh five, point oh six increase in reflectivity of the cloud.
Jeśli uda się podwoić liczbę kropli, jej zdolność odbijania światła wzrasta o pięć procent. Obliczenia pokazują, że niezwykle łatwo jest zmienić ciemną chmurę burzową w białego bałwanka chłodzącego planetę.
You have to put a rather large number of drops up, but the volume of water is actually surprisingly small.
Wymaga to olbrzymiej ilości kropli, ale ilość wody jest zaskakująco mała.
And maybe less than ten cubic meters of spray a second would undo all the damage we've done up to now for the whole world.
Wystarczy rozpylić ledwie dziesięć metrów sześciennych na sekundę, by naprawić szkody, których do tej pory dokonaliśmy. Wydaje się proste. Spryskując chmury wodą, schładzamy ziemię i żyjemy długo i szczęśliwie. Jest jednak mały problem. Jak przenieść wodę morską w powietrze? Pomoże nam statek przyszłości, podniebny jacht.
I call them spray vessels.
Nazywam je rozpylaczami.
Yacht sounds a little bit sort of...
Słowo jacht brzmi trochę pretensjonalnie, być może, ale to lepsze niż łodzie chłodzące planetę, spryskując chmury wodą morską.
Uh... The spray vessels are probably going to be a trimaran hull, forty-five meter waterline length, three hundred ton displacement, with three rotors about twenty meters tall.
Będą to prawdopodobnie jachty trzykadłubowe o długości czterdziestu pięciu metrów, wyporności trzystu ton, wysokie na dwadzieścia metrów i wyposażone w trzy wirniki. pięćdziesiąt kominów wyrzucających wodę morską zostanie umieszczone w strategicznych miejscach na kuli ziemskiej.
Tradycyjne żagle zostaną zastąpione przez skomplikowane systemy wirników, które będą stanowić zarówno napęd łodzi, jak i wyrzucać wodę morską w powietrze.
All the energy to power the boats comes from the wind.
Łodzie będą napędzane siłą wiatru, który poruszy wirniki.
The wind produces a big force on the rotors, much bigger than you get on sails.
To dużo większa moc niż uzyskana z żagli. Wiatr pcha łódź, za którą ciągną się turbiny.
This pushes the boats through the water, and moving the boat through the water drags turbines through the water, and the turbines generate energy.
Te z kolei, napędzane wodą, generują energię. Końcówka rozpylacza znajduje się wewnątrz każdego wirnika.
There's a spray release nozzle about here inside each rotor,
Strumień wody strzela w górę na wysokość trzydziestu metrów, gdzie trafia na morską warstwę graniczną. Na tej wysokości naturalne turbulencje powietrza wciągają kropelki do środka chmury.
and that goes up to maybe eight hundred to a thousand meters above the sea surface, and you get a nice even mixture.
Rozchodzą się one równomiernie na wysokości około kilometra nad powierzchnią wody. Rozpylacze mogą działać automatycznie i mogą wpłynąć na otwarte morze wszędzie tam, gdzie akurat są potrzebne. Bielsza chmura to hasło jak z reklamy proszku do prania, ale to może się udać. Jedyny problem to koszt. Miliardy dolarów. I wciąż nie wiadomo, czy taka ingerencja w naturę nie przyniesie skutków ubocznych.
There are some possible effects on rainfall, and we would make the monsoons a bit stronger.
Istnieje możliwość, że monsuny staną się bardziej intensywne.
What we need to do is to learn when and where it was safe to do the spraying.
Trzeba dowiedzieć się, gdzie i kiedy można bezpiecznie rozpylać. Jak na razie flota wybielaczy chmur istnieje tylko w wersji trzy D na ekranie komputera i w szkicach. Biorąc jednak pod uwagę ocieplenie klimatu, być może warto rozważyć pomysły takie jak ten.
If you really wanted to go efficiently at it, we could be having our first one going in about five years.
Gdyby wziąć się do tego na serio, pierwszy statek byłby gotowy za pięć lat.